W tym filmie podzieliłem dwustu graczy Minecrafta na trzy drużyny: Naród Ognia, Plemię Wody i Królestwo Ziemi. Każda drużyna miała swoje unikalne supermocy i unikalny teren, na którym rozwijali swoją cywilizację i przygotowywali się do ogromnej bitwy. A liderami drużyn byłem ja, Wschód oraz Kenzi. Która cywilizacja przetrwa i wygra? Oglądaj i sam się przekonaj. Każdy z żywiołów miał swoje własne moce. Gracze z Królestwa Ziemi posiadali aż dwanaście serc oraz stały efekt haste'a. Każdy z Narodu Ognia podpalał co uderzenie i był odporny na ogień, a podpalony biegał szybciej. Natomiast każdy z plemienia wody na powierzchni był zwykłym graczem, ale pod wodą dostawał niesamowite moce, takie jak szybkie pływanie, zwiększone obrażenia i więcej. Dodatkowo liderzy drużyn mieli zwiększoną ilość serc o dziesięć i pojawili się z diamentowym kilofem, co znacznie ułatwi im przeżycie oraz wystakowanie się. Plemię wody od samego początku było bardzo dobrze zmotywowaną drużyną, a dodatkowo zauważyli, że mają trzcinę oraz melony, które od razu postanowili posadzić. Jednak nie wiedzieli jeszcze, że inne cywilizacje jej nie mają i to dawało im przewagę. Dodatkowo mieli spawnery ryb, więc wiedzieli, że nie będą mieli problemu z jedzeniem. Kilka osób zostało wytypowane, aby pilnować borderu i innych cywilizacji, a cała reszta miała zbierać przedmioty i wystakować się na ostateczną bitwę.
Czy są osoby odpowiedzialne, które mogą zająć się farmą? Bekonek! Jak macie kelpa, sugarcane'a, pszenicę, melony, wszystko, sadźcie to.
Mamy duży plus, bo my nie tracimy głodu, ale gdy wejdziesz do wody, twoja saturacja idzie na maksa.
W wodzie. To możemy spokojnie wbijać do wody, nie?
Po prostu No. Ale my w ogóle jedzenia nie potrzebujemy, tylko wodę.
Mega O P.
Naród Ognia na samym początku zorientował się, że mają naprawdę trudno. Przez suchy teren wokół wulkanu mieli bardzo mało drewna, więc postanowili je oszczędzać ze względu na brak jakichkolwiek liści, z których mogliby pozyskać sadzonki. A aby je zdobyć, musieli wymienić się z inną cywilizacją, czego na razie nie chcieli robić. Podobnie sytuacja wyglądała z jedzeniem, którego naród ognia kompletnie nie miał. Musieli szybko skontaktować się z inną cywilizacją, aby nie umrzeć z głodu i mieć jakąkolwiek szansę na rozwój. Nie odkryli jednak jeszcze skarbów, które skrywa ogromny wulkan, a one odmieniłyby ich los.
Nie owijajmy się w bawełnę, mamy najtrudniej.
Ale no co się dziwić, jak tutaj, wiesz, najlepsza drużyna, to będą nam utrudniać, tak? Kłody pod nogi stawiać, ale spokojnie, my z tych kłód wybudujemy dom. Mamy dość trudne położenie geograficzne. Na netherite mamy przecież dużo. Ja myślę, że ten netherite nie, nie dealował. Miałbym wysrane w jakieś rzeczy typu enchant i tak dalej i po prostu zdobył go, jakby w walce. Nie dawać im, im netherite'u po prostu.
W tym samym czasie Królestwo Ziemi zauważyło, że mają marchewki, arbuzy, spawner krów oraz spawner kur, a nawet konie. Od razu posadzili marchewki oraz zaczęli rozmnażać krowy, aby mieć z nich jak najwięcej skóry na przyszły enchant. Brakowało im tylko trzciny i obsydianu, a zauważyli, że plemię wody ją posiada, więc chcieli się wymienić. Ziemia miała najłatwiejszy początek ze względu na masę jedzenia oraz dużą ilość przedmiotów do wymian. Nie mieli żadnych słabości. Okazało się, że każda cywilizacja miała po jednym ukrytym skarbie, a w nim znajdowały się przepotężne przedmioty, w tym po jednym unikalnym artefakcie dla lidera. Plemię wody jako pierwsze znalazło swój skarb, a w nim znajdowała się włócznia, która wracała do właściciela i miała zwiększone obrażenia. W podobnym czasie Królestwo Ziemi znalazło swój skarb, a w nim znajdowała się tarcza odrzutu, która broniąc się wyrzucała przeciwników w powietrze oraz cztery siodła, a naród ognia nie odkrył jeszcze swoich skarbów. W tym czasie obmyślił plan, jak bronić swoich surowców oraz strategię na nadchodzącą wielką bitwę.
Mam jedzenie, Adamek ma jedzenie. Jak masz jedzenie? Z czego masz jedzenie?
Patrz!
Co jest? <laughs>
Co za gość? W jaki sposób ty przyszedłeś?
Co jest? Łódką pewnie. Łódką? Dobra, dobra, ugrane, dobra. Ale to tak się chyba nie posadzimy, bo nie mamy wody.
Przez gracza, który wykorzystał bug gry wchodząc na teren Królestwa Ziemi, naród ognia zdobył melony, nasiona oraz sadzonki drzew, co znacznie ułatwiło im rozgrywkę. Cywilizacja ognia nie była dobrze zorganizowana i na początku panował w niej totalny chaos, przez co gracze zebrali wszystkie brodawki, a ich lider nawet o nich nie wiedział i nie mógł wykorzystać tego w negocjacjach. Cywilizacja wody odkryła, że mają pajęczyny oraz wszystko, co jest potrzebne do stworzenia strzał poza piórami, a kury posiadało tylko Królestwo Ziemi, więc jedyną opcją była wymiana. Dodatkowo posiadali obsydian, który był kolejnym elementem potrzebnym do skraftowania enchantu. Niestety nie mieli krów, przez co brakowało im skóry, ale jeden gracz powiedział, że posiada jedną skórę. Jeśli okaże się to prawdą, da to cywilizacji wody ogromną przewagę. Plemię wody wymyśliło bardzo dobrą strategię na walkę i na ten moment było bardzo zmotywowane oraz zorganizowane.
Ej, ognici nas próbują przejść, co wy, co wy? Nie z nami takie numery. Masz skórę, Miłosz? Nice.
W tym czasie Kenzi, czyli lider cywilizacji ognia, znalazł skarb na wulkanie, w którym znajdował się Stormbreaker, czyli topór, który posiada zwiększone obrażenia oraz uderza piorunem wybranego przeciwnika. Dodatkowo w skarbie znajdowały się przedmioty potrzebne do wytworzenia mikstur, takich jak regeneracja i zatrucie. Na wulkanie znajdował się jasnogłaz, który pozwalał na zwiększenie siły tych potek, a w ekwipunku dzięki tajemniczemu graczowi Kenzi posiadał arbuzy od innych cywilizacji, które pozwalały na wytworzenie mikstur natychmiastowego leczenia, bez wymieniania się z innymi cywilizacjami. Ciągle nie mieli jednak trzciny cukrowej, aby zrobić potki szybkości.
Gdzie jest ten ten? A tu jest, dobra. Ło, człowieku! Ale mam fajne rzeczy, mam Stonebreakera, stary.
Razem z całą cywilizacją wody postanowiliśmy skupić się na pozyskaniu jak największej ilości złotych jabłek oraz marchewek, ale nie posiadaliśmy marchewek, dlatego podczas stakowania się cywilizacji ziemi zaproponowałem im wymianę. Ta rozmowa przebiegła bardzo ciekawie.
Schodzi ich.
Co tam?
Widziałem, że macie marchewki.
Mamy marchewki? Mamy marchewki, wiedziałem o tym, no.
Nie chciałbyś te coś dać koledze za sojusz?
Marchewki?
No.
Z tego będę miał? Z tego stary, bo my tutaj...
No sojusz, będziecie mieli sojusz z najsilniejszym teamem. Ustalmy sobie jedną rzecz, musimy się sojuszować, bo zobacz, tych ognistych jest najwięcej.
Dobra, yy, widziałem, że macie trzcinę. Nie widzę innej opcji, niż dostać to od was, a wy dostaniecie marchewę.
A macie krowy?
Nie mamy.
<laughs> <laughs> To po co mam trzcina?
No, lubię stary ten papier. Musimy, stary, musimy się mieć czym pocierać, nie?
<laughs> Nie, nie. No to nie, ja podziękuję. Jakby wam się pojawiła krowa, to z chęcią za skórę mogę się wymienić za sugarcane.
Dobra, to to możemy skórę za trzcinę.
A czy macie jednak skórę?
No, bedry ze skóry Jojskiego, no.
Coś tam się znajdzie.
A, <laughs> chodź tutaj przy granicy naszego borderu, możesz przyjść?
Tak, właśnie jestem, no.
O, marchewki, marchewki, oj, oj, oj.
O, oj, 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 chciałbyś co?
<laughs> No, dobra, schodzi. Nam się powodzi, nie?
No tak powodzi się, stary.
Nam się powodzi u nas, mamy serio wszystkiego pod dostatkiem, ale nie mamy skóry. A powiedz mi, czy oni wyglądali, jakby mieli sugarcane lub skórę? Oni nawet tym nie mają wody, więc nawet nie mogą <laughs> zasadzić sobie sugarcane'a, widzisz to?
Ma, mają rudego w teamie, więc z nimi nie gadam. No.
Stary, wytradujmy się skóra za sugarcane i dominujemy we dwójkę. Mamy przewagę nad tamtymi.
Team, team, to jest dobre czy nie dobre? Nie? No mi, mi każdy dorada, że niedobre.
Ale możemy mieć wspólnie enchant! Ja wam nie dam sugarcane, jak wy mi skóry nie dacie.
Ja jestem dobrym liderem, słucham swojego ludu.
Posłuchajcie, są trzy drużyny. Albo możemy mieć wspólnie, my we dwie drużyny enchant wspólnie, albo możemy nie mieć nic i rudzi mogą nas pokonać ogniści. Chcecie być pokonani przez ognistych?
Siwy my nie gadamy, <laughs> tak mi napisał. <laughs>
Długo negocjowaliśmy, a czas leciał, ale koniec końców się dogadaliśmy i doszło do naszego spotkania na wrogim terenie.
Proponuję zrobić akcję. Słuchaj, przejść do czerwonych i spotkamy się za ich wulkanem.
Tam widzę rudego. A jakbym rudego się pozbył, to co wtedy?
<laughs> Tylko że tam jest ich cała banda, nie? Jestem, jestem. Biegnę, stary, za ich wulkan, szybko.
Jestem, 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 biegnę, biegnę. O, siema, siema.
Siema, ty masz. Daj mi to, daj.
Dzięki, siema. Elo, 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 elo.
Dobra.
Chłopie, ale jesteś naiwny, stary. Ła, ła, dobra, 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 daj, dam, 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 dam.
Puu! <laughs> Dawaj, dawaj, no co?
Dam, dam, dam.
Dawaj, dawaj, szybko, bo zabiją nas. Osiem, albo drugi hit.
Jeden osiem?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No, wal, wal, no dawaj, no dawaj, no dawaj, o, no wal.
Ej, ej, dobra, dobra, basta, basta. Dobra, idź swoją, ja w swoją, co?
No.
Dobra, nara. Ej, widzi nas!
<laughs> Dobra, masz przewalone, esa.
Jestem.
Schód próbował mnie oszukać, ale przekonałem go siłą, że lepiej uczciwie dobyć targu i sojuszować się na naród ognia, czyli cywilizację, która miała najwięcej graczy. Udało nam się zdobyć wszystkie wymagane przedmioty na enchant, dzięki czemu zdobyliśmy przewagę nad resztą cywilizacji, a dodatkowo zdobyłem cenne informacje na temat cywilizacji ognia, którymi podzieliłem się z drużyną. Pewien gracz z plemienia wody zauważył, że naród ognia posiada netherite, który daje im sporą przewagę, a w połączeniu z enchantem i potkami sprawiłby, że byliby praktycznie nie do pokonania. Nie mogliśmy na to pozwolić. Naród ognia w tym czasie postanowił zbudować śmiertelne pułapki na swoim terenie, aby przygotować się na najazd reszty cywilizacji. Zaczęli również tworzyć farmę, aby pozyskać jakiekolwiek jedzenie, ale mieli jeden problem. Nie mieli wody, co znacznie wydłużałoby im rośnięcie wszystkich nasion. Ale czy na pewno znaleźli na to genialne rozwiązanie? Okazało się, że może nie mają wody, ale graniczą z nią na granicy z plemieniem wody. Nie mogli ich wziąć do wiaderek, ale mogli obok tej granicy zrobić farmę i korzystać z żyźniejszej ziemi do upraw. Mieli już pomysł na jedzenie, ale to nie wszystko. Dzięki temu nie musieli wymieniać się z cywilizacją ziemi, a dodatkowo chwilę później odkryli u siebie złoża wody, dzięki czemu zrobili nieskończone źródełko, a w wodzie można łowić, co naród ognia od razu postanowił wykorzystać, mając nadzieję na wyłowienie skóry. Tak, jest na to szansa. W Minecrafcie łowiąc ma się jeden procent szans na wyłowienie skóry. Cała ta farma i odkrycie złóż wody było ogromnym krokiem w rozwoju dla cywilizacji ognia, lecz ciągle nie wykorzystali swoich najsilniejszych stron, czyli możliwości tworzenia potek oraz nederytu i nadal mieli ogromne problemy z jedzeniem.
Ej, do, działa!
Tak?
Tak!
Ja pierdzielę, ej, Adamek nie, Adamek to jest jakiś bóg tych nagrywek.
To jest szybki to totalny.
Pamiętaj, żeby zabudować, żeby nie widzieli, że mamy. My nie musimy się totalnie dealować z ziemią.
Stary, skąd ty masz wiaderko z wodą? Skąd ty masz wodę?
Przy barierze masz jedną kratkę wody w niektórych miejscach.
Zróbcie nieskończone, zróbcie nieskończone, co jest?
Udało się cywilizacji ognia zdobyć skórę, a jedna skóra wystarczy do stworzenia enchantu. Był to ogromny krok naprzód, ale na tym nie zaprzestali. Kenzi postanowił wedrzeć się do cywilizacji wody i spróbować ukraść piasek na butelki oraz sadzonki. Czy to mu się uda?
Jest! Dobra, piasek, piasek i sadzonka, piasek i sadzonka i ciebie tam nie ma, stary.
Oj, zasuwam, czekaj!
Dzięki szybkiej interwencji plemienia wody, które zniszczyło wszystkie bloki wzdłuż granicy z narodem ognia, Kenziemu udało się ukraść tylko jeden piasek. Cywilizacja wody bardzo skorzystała na wymianie z cywilizacją ziemi, a dodatkowo pozostawała bardzo dobrze zorganizowana. Każdy miał jakieś zadanie, mieli dobre ekwipunki i jako pierwsi zdobyli enchant. Z tego powodu posadzili trzcinę cukrową, ponieważ w dalszym etapie chcieli móc enchantować przedmioty na trzydziesty level. Mieli również najwięcej informacji na temat przeciwnych drużyn, co na pewno da im przewagę w finalnej bitwie. Ich następnym celem było wymienienie się z Królestwem Ziemi za skórę, następnie z Narodem Ognia w zamian za brodawki, ale nagle przyszedł zdenerwowany Wschód z inną ciekawą propozycją.
O, cześć, schodzi.
Rudy to jest do rekapitulacji.
Proszę opowiadaj, co się stało?
Rudy mi daje swoje warunki, dwie sadzonki do obsydianu, starego pogrzało totalnie, nie chciał rzucić pierwszy, oszust Rudy.
Oho!
Masz obsydian.
My mamy obsydian.
No to stary, witam, pamiętasz tego deala dobrego?
Haha.
Chwilę wcześniej Królestwo Ziemi przyszło do Narodu Ognia z propozycją obsydian w zamian za jedzenie, którego cywilizacji ognia bardzo brakowało. Drużyna ognia wolała zamiast jedzenia zdobyć sadzonki, ponieważ kończyło im się drewno. Ziemia chciała się wymienić, ale Kenzi miał inny plan.
Siema Rudy.
Siema, co tam?
Jesteśmy best friend, pamiętasz?
O, od kiedy?
No teraz.
A dziesięć minut nie wyzywaliśmy sobie dziesięciu pokoleń?
Stary, bo tak widzę, tak zerkam, że masz obsydian, nie?
<laughs> Oj, ale stary, ty, ale, ale, ale obsydian mam, no mam obsydian.
No i fajne, fajne, takie fajne, czarne takie. A wiesz czego nie masz? Nie masz jedzenia, stary.
A zakład, że mam?
A skąd masz?
A ukradłem.
Mhm. Mam skórę, stary.
A ja też mam skórę.
Mam diamenty, stary.
Ja też mam diamenty.
Mam umiejętności, ty nie masz. Co chcesz za cztery obsydianu?
Za dwa, mogę dać ci dwa obsydiany.
No dobra, co chcesz za to?
Sadzonkę, dwie sadzonki.
Jak drewna?
Drewna.
Za cztery.
Nie, za, nie, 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 nie.
To za trzy.
Za dwa.
Dobra, mam sadzonkę, no.
No dobra, szefie. Ja pierwszy rzucam jeden obsydian, ty później jeden i...
Dobra, dobra, może być, no.
To ty pierwszy.
Nie, ty pierwszy.
Nie, no to kończymy negocjacje.
No Rudy, stary, to jest obsydian. Tę sadzonkę możesz posadzić, stary, i już masz, yy, możesz mieć drugą.
Albo grasz na moich zasadach, albo nie gramy na żadnych zasadach.
Tak? Na pewno.
No i ja jestem pewny.
No to nie gramy na twoich zasadach, jest to.
Po tym wszystkim Królestwo Ziemi natychmiastowo skontaktowało się z plemieniem wody, aby zdobyć od nich obsydian i zawiązać sojusz na naród ognia, ponieważ było ich najwięcej. Czy cywilizacja wody się na to zgodziła?
Nam by zależało na marchewkach i na skórze, więc co oferujesz?
Za cztery obsa pół taki marchewek.
Hmm.
Nie, no chyba nie no, kolego. Zufi, cały plemień, jak bardzo nam zależy na marchewkach?
Ja bym wziął.
My im dajemy enchant od razu. Jedną marchewkę, dziesięć skóry.
No dobra, no stary, nie ma problemu, mogę ci dać. Marchewka, a ty mi dasz dziesięć skóry.
<laughs> Nie, jedna marchewka i dziesięć skóry zamiast za cztery procent. Dobra, wolisz się tradować ze mną czy z Rudym? Jedna marchewka, osiem skóry.
Do tego ci muszę załatwić skórę, stary, bo nie mam.
No to dobra, poczekam, muszę ci bloczek postawić. Kurde, czekaj, bo mam ciasno, nie? <laughs> Ja mam problem egzystencjonalny. Wytłumaczy mi ktoś, dlaczego tu nie mogę postawić łódki?
Nie wiem, stary, ale ty jesteś jakiś na odwrót.
No, no nie da się.
No dawaj tam do rudego.
Cywilizacja wody i ziemi zgodziły się na wymianę, ale był jeden problem. Pomiędzy ich granicami nie było można przekazywać itemów oraz przez nie przechodzić, więc musieli ponownie udać się na teren cywilizacji ognia, co było bardzo niebezpieczne.
Jestem, lecę! Ja cię widzę, dobra, ej! Dobra, dobra.
Dawaj tu, bo to chłopie, no są chłopy jakieś.
Dawaj w górę, szybki trade. Dobra, dobra, wschód, dawaj.
Ile to było? Osiem?
Osiem i jedna marchewka. Masz. Dobra, szybko!
Ja uciekam.
Ja też. Ej! Zniszczył mi łódkę!
Udało się dobić targu i bezpiecznie wrócić na swoje tereny, a dodatkowo Królestwo Ziemi przekazało plemieniu wody bardzo istotne informacje dotyczące narodu ognia i ich potęgi. Plemię wody podczas nieobecności lidera ciągle się stakowało i rozbudowywało farmy, a nawet zbudowali ekspiarkę, aby wydajniej enchantować przedmioty. Natomiast Królestwo Ziemi w tym czasie farmiło wszystko, co się da. Po powrocie do swojej cywilizacji Wschód od razu stworzył enchant i dwie biblioteczki. Wszystkie ważne rzeczy, takie jak spawnery, enchanty, farmy i skrzynki, mieli poukrywane w górach, dzięki czemu inne cywilizacje nie wiedziały, czego po Królestwie Ziemi mogą się spodziewać. Planem cywilizacji Ziemi było dobicie trzydziestego levela i wyenchantowanie się jak najlepiej, co miało dać im ogromną przewagę w finalnej bitwie. Natomiast w tym czasie cywilizacja ognia rozważała sojusz z cywilizacją wody, a dodatkowo Kenzi, czyli ich lider, zadbał o uzbrojenie swojej drużyny. Wymyślili również potężną strategię, lecz niestety w trakcie zbiórki wydarzyła się tragedia.
O nie, ale widziałem, jak umarł kolega! O nie, widziałem to! Idę po itemy. Na moich oczach, stary, leciał jak Adam Małysz.
Cywilizacja ognia straciła kolejnego gracza. Ich strategią było wyłożenie magmy na granicy z innymi cywilizacjami, ponieważ naród ognia jako jedyny nie otrzymywał obrażeń od ognia, a dodatkowo paląc się lub biegając po magmie byli szybsi, więc wyłożenie magmy dałoby im przewagę na ich terenie w nadchodzącej ogromnej bitwie.
Ekipa, jakaś ekipa do mnie, zapraszam. Musimy korzystać z naszych perek. Patrzcie, chodzimy po tym, chodzimy po tym i dostajemy speeda. Kopcie to i porozstawiajmy przy granicach. Jako podłogę, kopcie to, po całej mapie.
Dzięki wykorzystaniu ogromnego glitcha cywilizacja ognia zdobyła trzcinę cukrową, a dzięki temu nie dość, że nie musieli wymieniać się z cywilizacją ziemi, to dodatkowo nie musieli wymieniać się z cywilizacją wody. Mieli wszystko, co było im potrzebne, byli samowystarczalni.
Chyba że chcieliby stworzyć potki, ponieważ do nich byłyby im potrzebne butelki, a je tworzy się z piasku, którego na terenie ognia kompletnie nie było. Cywilizacja ognia postanowiła przenieść swoje farmy, źródła wody oraz całą bazę na szczyt wulkanu, aby nie stracić ich chwilę po padnięciu barier. Ja po powrocie do swojej cywilizacji postanowiłem stworzyć kolejne biblioteczki, aby móc enchantować na wyższy level oraz posadziłem marchewkę, aby się rozrastała, ponieważ w dalszym etapie rozgrywki chcieliśmy, aby każdy z cywilizacji wody miał dużo złotych marchewek w swoim ekwipunku. W końcu złote marchewki dają największą saturację, dzięki czemu są najlepszym jedzeniem do P V P. Dodatkowo większość graczy z cywilizacji wody była już wystakowana i wyenchantowana i skupiła się na zbieraniu jabłek.
Nie, proszę, nie niszcz! Eee! Posadź to, proszę cię, bo ja mam fortunę na kilofy. Dużo daje moje niszczenie marchewek.
Większość osób zbiera jabłka.
Mam już pół staka marchewek. Skład chyba nie ogarnia, że marchewki można niszczyć fortunką i to więcej wypada, więc mamy przewagę tutaj inteligencji w naszej drużynie. Mnie to bardzo nie dziwi. Wodni górą!
Cywilizacji wody na ten moment szło najlepiej, chociaż cywilizacja ognia miała wszystko, co było im potrzebne do stania się najpotężniejszą cywilizacją i deptała im po piętach. Natomiast cywilizacja ziemi była zacofana, ale dzięki spawnerowi krów jako jedyna miała dostęp do enchantu na trzydziesty level, więc wszystko jeszcze mogło się wydarzyć. Poszedłem ponegocjować z cywilizacją ognia, aby dowiedzieć się, co chcieliby w zamian za potki lub brodawkę, ale otrzymałem bardzo zaskakującą odpowiedź.
No.
Rudy, a nie chciałbyś za poteczki szybkości czegoś?
A nie. A mamy wszystko.
Aha. A skąd masz sugarcane'a?
A nie mam pojęcia tak szczerze.
Jakiś zdrajca dał!
<laughs> Bardzo prawdopodobne, szczerze to nie ja akurat.
Trak.
Poinformowałem moją cywilizację, że wśród nas jest zdrajca, który dał cywilizacji ognia trzcinę, ale nie była to prawda, a ja o tym nie wiedziałem. Tak naprawdę to nie mieliśmy zdrajcy, tylko cywilizacja ognia wykorzystała bug, dzięki któremu ją zdobyła. Od razu po tym poszedłem porozmawiać ze Wschodem, czyli liderem cywilizacji Ziemi, aby połączyć siły na cywilizację ognia, która miała wszystko. Opowiedziałem mu o przewadze narodu ognia i przedstawiłem mocne argumenty, dlaczego powinniśmy zawiązać sojusz. Zaproponowałem mu również ciekawą wymianę.
Ważna sprawa, jak wam idzie? Nie musisz mówić, co macie, tylko jak oceniasz wasz rozwój.
No, w miarę, w miarę, fajnie, fajnie się ten.
Szczerze. Bo ja ci powiem tak, ja wiem, jaki rozwój mają czerwoni. I oceniając nasz rozwój do czerwonych, nie mamy szans. Tylko musimy zagwarantować jedną rzecz. Jeśli ogniści są sporo silniejsi od was, to będziemy mieli sojusz na nich.
Planowałem przede wszystkim zaatakować pierwszy czerwonych, no.
Czerwoni mają netherite, dużo netherite'u. Czerwoni mają brodawki, czerwoni mają statyw alchemiczny, czerwoni mają potki i ktoś od nas zdrajców bez trade'a, mam zdrajcę gdzieś w szeregach, dał im sugarcane'a i mają skórę. Oni mają wszystko i my nie mamy nawet połowy tych rzeczy.
No nie jest fajnie, <laughs> nie jest fajnie.
Czaisz?
Mamy enchant na trzydziesty i możliwe, że pięć dwójki.
To jest fajne, no.
No ale no jak oni mają netherite i potki, no to co mi to da, jak mam stary?
No. Mają enchant też, mają dużo skóry, oni mają więcej skóry niż my, a my się z wami tradowaliśmy, wy się tradowaliście z nimi o skórę?
No właśnie nie, nie? Zaraz muszę mieć wtykę, nie?
Dlatego proponuję wschodzi podpisać pakt. Dopóki nie zdobędziemy sporej przewagi, proponuję ich ubić, dobra?
Ja przede wszystkim planowałem od lewej flanki wbić od nich i mój...
Ja proponuję, żebyśmy z dwóch stron walczyli, jak ściany będą padać. I ja powiem moim, żeby na razie oszczędzili waszych, ty powiesz, żeby oszczędzili naszych i zaatakujemy po prostu czerwonych z dwóch stron.
Dobra, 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 dobra.
Jesteś w stanie dać więcej skóry nam?
Masz jedzenie?
Mamy jedzenia dużo, no.
No to zarzuć mi, marchewki masz?
Mamy, no. Dobra?
dziewiętnaście skóry za stak marchewek, nie?
Dobra. I jeszcze nie mam, ale mówię, za chwilkę przyniosę.
Plan był prosty. Po Ścian z dwóch stron zaatakujemy drużynę ognia, a po zdobyciu wystarczającej przewagi zerwiemy nasz sojusz. Miałem jednak pewne obawy. W końcu na samym początku cywilizacja Ziemi próbowała nas oszukać, więc czy nie zrobię tego ponownie? Zebrałem wymagane przedmioty na wymianę i ponownie poszedłem negocjować z cywilizacją Ziemi. Tylko był jeden problem. Żeby dobić targu, znowu musieliśmy się spotkać, a jedynym sposobem było przejście przez teren cywilizacji ognia. A na ten moment każdy był tam już wystakowany i baliśmy się, że mają potki. Musieliśmy coś wykminić.
Siema, stary.
Dobra, stary, szybka sprawa. Masz dwa staki marchewek.
Dobra, masz czterdzieści stare skóry, nie?
Dobra, ej, to już starczy na trzydzieści chyba, nie? Dobra, stary, szybko uciekaj.
No tak, no powinno, powinno.
Oni potrzebowali marchewek, a my skóry, więc wymiana przebiegła bez żadnych komplikacji, a nasz sojusz został tylko umocniony. Zdobyliśmy aż czterdzieści skóry. Czasu było coraz mniej, więc od razu poszedłem tworzyć biblioteczki i enchantować przedmioty na wyższy poziom. Natomiast Królestwo Ziemi natychmiast przerobiło marchewki na złote. Cywilizacja Ziemi dzięki wymianom oraz poprawionej organizacji bardzo nadrobiła. Mieli dużo jedzenia, mocne enchanty, sojusz z cywilizacją wody oraz mocne umiejętności, które przydadzą się w bitwie. Większa ilość serc, które zwiększają ich wytrzymałość oraz haste, który pozwala szybciej atakować. Byli mocni. W tym czasie cywilizacja ognia postanowiła ukraść cywilizacji Ziemi nasiona oraz sadzonki. W tym celu Kenzi przekradł się na teren Królestwa Ziemi i potajemnie zaczął ich okradać.
Ty, tam ziomek schoda przypomina. O, mam. Czemu oni mają spawner?
Udało mu się. Przy okazji zauważył spawner na terenie Królestwa Ziemi, co dało mu do zrozumienia, że cywilizacja Ziemi skrywa jeszcze wiele tajemnic i może zaskoczyć. Po powrocie od razu zasadził sadzonki i wytypował osobę do zajmowania się miksturami i drzewami. Chciał, aby jego cywilizacja farmiła jabłka, ale niestety Kenzi nie wiedział, że ukradł złe sadzonki i z tych dżunglowych liści jabłka nie wypadną. Ciągle nie zdobyli piasku, więc wytworzenie potek również nie było możliwe. Cywilizacja ognia do tej pory nie wykorzystała jeszcze swojego potencjału, a dodatkowo ciągle traciła graczy. W końcu na ten moment było ich najmniej. Cywilizacja ognia miała słabą, rozwaloną farmę, którą dopiero pod sam koniec zaczęli rozwijać, przez co ciągle mieli problemy z jedzeniem, a gracze nie chcieli oddać swojemu liderowi nederytu, przez co jego potencjał unikalnych artefaktów i zwiększonego życia nie został wykorzystany. Na ten moment byli słabo zorganizowani. A w tym czasie dosłownie cała cywilizacja wody stakowała się. Zostały ostatnie minuty do padnięcia ścian, a my farmiliśmy jabłka, marchewki, kobłęby, a co najważniejsze enchantowaliśmy się na wysokie poziomy, pomimo tego, że przez większość gry nie mieliśmy enchantu na trzydziesty level. Wcześniej każdy kopał diamenty, aby w tym momencie łączyć przedmioty zenchantowane na pierwsze levele w kowadle. Dzięki temu prawie każdy miał bardzo dobre enchanty na zbroi i mieczach, a osoby już wystakowane zalewały cały nasz teren wodą, ponieważ to w niej byliśmy najsilniejsi. Szło nam naprawdę super i było nas najwięcej.
Co? Ej, my jesteśmy wszyscy w wodzie, co jest?
A tu jest enchant, a ja szukam, człowieku, ty.
No gdzieś pod wodą jest!
<laughs> A ja szukam. Potrzebuję level, będę miał spodnie pro trzy.
Ja mam wszystko prot jeden, niektórzy jeszcze pro dwa, ale to nie jest problem, bo ich się skosi wszystkich.
W tym samym momencie cywilizacja Ziemi wystakowana zebrała się przy enchancie i czekała na opadnięcie ścian, przerabiając ostatnie marchewki i jabłka oraz enchantując ostatnie przedmioty. Dopadły ich jednak pewne wątpliwości, czy cywilizacja wody ich nie zdradzi. Obawiali się tego, ponieważ na ten moment graczy z plemienia wody było najwięcej, ognia, na którego zawiązali sojusz, był najmniejszą cywilizacją. Czy plemię wody zdradzi Królestwo Ziemi? Czasu było coraz mniej, a cywilizacja ognia w tym czasie farmiła ostatnie jedzenie i wykładała ostatnie magma bloki. Niestety nie udało im się wkopać dużo nederytu oraz nie zrobili żadnej potki ze względu na brak piasku, a reszta cywilizacji myślała, że mają mikstury i dużo nederytu, przez co zawiązali na nich sojusz. Naród ognia był w opłakanej sytuacji, ale ciągle mieli swoje umiejętności i dobry plan. Niestety na ten moment było ich najmniej. Czy cywilizacja ognia przetrwa? Każdy z cywilizacji wody miał bardzo dużo wiaderek wody w swoim ekwipunku, a naszym planem było zalewanie terenów innych cywilizacji, w tym pola bitwy, aby zwiększyć naszą przewagę. Ściany opadły, a plemię wody nie zdążyło się ustawić na granicy, ale szybko zgrupowali się i pobiegli na naród ognia. Pomimo próby oszustwa, mieli zamiar dotrzymać sojuszu.
sto pięćdziesiąt na minus pięćdziesiąt. Dobra i uwaga! Ale ekipa masuwa i my ich tak niszczymy! Uwaga, trzy, cztery, atak! Pomagamy ziemi! Na razie niszczymy czerwonych! Jest nas najwięcej! Lecimy drużyną wszyscy!
Na granicy nikogo nie spotkali, ponieważ cywilizacja ognia i ziemi toczyły ze sobą bitwę na swojej granicy. Jeszcze chwilę przed opadnięciem ścian ustawili się na granicy ognia i ziemi i mieli zamiar się szybko wyeliminować.
Ej, dobra, oni mają taką samą taktykę.
dziesięć sekund.
Taką samą taktykę mają. To co? Na rurę z nimi. Wjeżdżamy w nich jak do siebie. Zero litości.
Ej, oni tu są, oni tu są.
Wywiązała się ogromna bitwa, którą może wygrać tylko jedna cywilizacja. Która to będzie?
Tarcze, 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 tarcze.
Dawaj go, dawaj. Jeden leży, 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 leży.
Dobrze.
Złote marchewki mam! Co jest? To jest tak złotych marchewek, stary. Dobra, dobra.
Dobrze.
Umieram, umieram.
Nie umieraj, stary.
Kupują się na mnie, wkopują się na mnie, cała, cała... Wszyscy się na mnie wkupują.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ej, pułapmy się w grupki. Chodźcie za wulkan, za wulkan, za wulkan, za, wul za wulkan wszyscy.
Cywilizacja Ziemi pokonała i zmusiła do odwrotu cywilizację ognia, ale nie spodziewali się takiego obrotu spraw.
Ej, ziemia niszczy! Ej, dobra, chodź pomóc ziemi! Lecimy wszyscy na teren ziemi! Widzę innego czerwonego, bijemy się!
Jaka masuwa.
Rzucam w niego trójzębu! Lecimy!
Cywilizacja wody postanowiła zdradzić cywilizację Ziemi i wykorzystać, że to ich było najwięcej. Królestwo Ziemi było ostatnią cywilizacją, która mogła im zagrozić, a dodatkowo próbowała ich oszukać, więc postanowili ich wyeliminować.
Dobra, zmiana planów! Jesteśmy zdrajcami! Bijemy wszystkich ziemi! Wszyscy ziemię bijemy! Bo ich jest teraz najwięcej! A nas jest najmocniej, musimy wykorzystać sytuację! Wszyscy na ziemię! Jazda, drużyno! Wklejamy się w ziemię! Ale masuwa! Widzę! Jestem z was dumny! Widzę wschoda! Biję ich! Masuwa! Totalna masuwa! O, widzę cię! Dobra, wszyscy wschoda! Jak zniszczymy im lidera, to nie będzie ich! Niszczymy im lidera!
Tu ucieka. Bije wschoda. Dostał hita.
Zabiję jednego z nich. Osoby z ziemi chyba mają hejsta, bo coś tak szybko biją. Chyba mają hejsta, widziałem obok schoda żółte particlesy wcześniej. Ej, niszczymy ich totalnie!
Cywilizacja wody dosłownie zniszczyła osłabioną po walce z narodem ognia cywilizację ziemi, było ich teraz najmniej. Ale to jeszcze nie był koniec. Czy ogień i ziemia pokonają wodę?
Wbijamy, wbijamy, wbijamy w nich.
Ja staram się wyjść. Dobra, wyszedłem. Wyszedłem, wyszedłem, wyszedłem.
On ginie, on ginie. On umiera. Jest, zabiłem!
Pięknie, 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 pięknie.
Jazda, jazda! O nie, niebieski, niebieski, cofamy, cofamy, niebieski jest dużo. Cofamy, cofamy, cofamy. Ekipa, cofamy.
Plemię wody bardzo obawiało się sojuszu reszty cywilizacji, a było to bardzo prawdopodobne. Wszyscy liderzy jeszcze żyli.
Ej, niszczymy ich totalnie!
Ej, naprawdę, oni rozpływają się.
O, o, to jest ogniowy, chodź tu.
O, dostał, dostał!
Dostał.
Jest, umarł! Nice, nice! Ej, uwaga, bo teraz pewnie jest jakiś pakt na nas.
Cywilizacja ognia przegrupowała się i zaczęła atakować mniejsze grupy reszty cywilizacji. Dzięki temu nadrabiali straty.
Lawa jest O P.
Dobra, leży. To tam naszego biją, naszego biją. Ej, starajcie się nie, ode mnie nie rozłączać. Jak będziemy się trzymać siebie, to będziemy ten, dominować. Zobaczcie, już nas nie jest najmniej. Dawajcie niebieskich. Tam, gdzie była farma nasza.
Dobra. Czyli
Ej, dobra, dobra, stary, cofamy. Ochroniarz, cofamy, cofamy, cofamy. Ej, patrz co tu jest, patrz co tu jest.
Mieli tak ogromne problemy z jedzeniem, że w pewnym momencie, gdy każdy się bił, to cywilizacja ognia zabijała moby ze spawnerów cywilizacji ziemi, aby zdobyć trochę jedzenia.
Dawaj to, dawaj to. Moja drużyna. Tam się zbieraliśmy na starcie, tam chodźcie. Teraz, wszyscy.
ta ziemia jest, kurde, tak myląca.
Jest! Ej, stary, ja, ja mam tutaj takiego żołnierza z sobą, to jest niesamowite.
Pięknie.
Naród ognia obrał bardzo dobrą taktykę. Z racji, że nie otrzymują obrażeń od ognia, a podpaleni są silniejsi, to postanowili wejść na sam szczyt wulkanu, który był cały w lawie i tam czekać na swoich wrogów.
Jazda na wulkan, cała ekipa, cała ekipa. Na wulkan, jazda.
Woda tam wchodzi, to ich zniszczymy.
To jest nasz teren, my, my jesteśmy u siebie.
Chyba.
Pomyślcie sobie, co będzie, jak wygramy. Jak, jak Felipeza się załamie, przecież on w depresję popadnie. Zero poru, zero.
Plemię wody również się przegrupowało i ciągle wyłapywało graczy z innych cywilizacji, dzięki czemu powiększali swoją przewagę.
Czerwony z ziemią się bije, czemu oni się biją? Oni się biją ciągle. Oj, oj, oj. Czerwony netherite, oj, dawaj ten netherite.
Bij się przy...
Wow, pa! Wysnajpiony. Ej, dobra, oni nie mają szans, nawet jak się steamują.
O.
Ja w ogóle wody nie używam. My jesteśmy, jesteśmy jak zwykli gracze. Wiecie o tym, że my ich rozwalamy jak zwykli gracze. Dosłownie wykorzystaliśmy ich masówę.
Au.
Widzę jednego typa.
Ja też.
Dostał? Ziemian, to są tacy łachmyci, że uważajcie na ich sojusz. Dawajcie tego ziemianina tutaj, proszę!
Siwy, siwy, ja na trzy strzały zabijam ludzi, jak mają prot jeden.
Joystick, bije Joystiego!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Joystick, teren ziemi przy środku. Tu jest masuwa, tu jest sporo osób. Joystick padł chyba. Dobrze!
Tak.
Życie zwycięzców! Pół! Umarł ktoś!
Gryź go, gryź go, gryź go.
Gryzę go, gryzę go, afera! Dobrze, drużyno!
Teraz wszyscy na teren ziemi i badamy osoby z terenu ziemi, bo na pewno gdzieś się kampią pozostali. Wszyscy teren ziemi, przeczesujemy go! Kto jest najlepszą drużyną? Plemię wody! Oczywiście, że tak!
Cywilizacja wody przeszukiwała teren cywilizacji ziemi w celu znalezienia graczy, ale padła informacja od jednego z graczy, że wszyscy ogniści są na wulkanie, więc od razu woda się tam udała.
A wulkanie są w dziewięciu? Oni tu jakiś domek ziemia budowali, to są odklejeńcy! Akcja dywersyjna na wulkan. Zalewają nas lawą!
O cholera.
Niszczymy czerwonych!
Ty, nie pomyślałem o budulcach, nie? <laughs> Skończyły mi się.
Wow! Ej, kenzi, kenzi, kenzi! Ej, oni do lawy wskakują, oni mogą w lawie pływać! Ma to sens w sumie, bo są ogniści, nie?
Tak.
Dobrze, cywilizacjo, lecimy, proszę, plemię wody, błagam!
Lider, tak? Lider! Trzeba być odważnym.
Lider. Aha.
Spokojnie, spokojnie. Ale ich tu dużo jest.
Ej, bo ich mnóstwo jest.
Oj. No, no, cofam do góry, cofam do góry.
Zufisz jest na wulkanie, Zufisz jest w wulkanie, Zufisz jest w wulkanie.
Widzę. Ups, dobra, trzeba stąd się wydostać jakoś.
Woda wypędziła cywilizację ognia z wulkanu, a chwilę później stało się to.
Oj, oj. A jakby tak?
Kenzi zginął jako pierwszy z liderów, a z jego cywilizacji zostały tylko dwie osoby. W tym czasie wschód uciekł cywilizacji wody na Skybase'ie i przedostał się do swoich. Nagle cywilizacja wody napadła na cywilizację ziemi na Skybase'ie, ale wschód wykorzystał swój artefakt, czyli tarczę odrzutu, aby ich zepchnąć. Niestety chwilę później spadł i ciągle goniło go dużo osób z cywilizacji wody, aż w końcu wpadł do lawy i stało się to.
Proszę tutaj przeczesać teren w poszukiwaniu żółtych ziemi. Dzień dobry, mogę na chwilkę? Schodzik! Proponuję ci... O nie, padłeś! Nie! Chciałem ci one v one męski zaproponować.
No widzisz no, zdradziłeś mnie, stary, mieliście iść od
W ogóle
Zdradziłem cię. Nie zdradziłem cię, po prostu ty na początku chciałeś mnie nas oszukać za skórę, to jest karma. My jako plemię wody jesteśmy najbardziej honorowi.
Farmazony, nie?
Haha.
Przyszedłem zaproponować Wschodzikowi uczciwą walkę jeden na jeden o zwycięstwo, ale niestety w tym momencie moja cywilizacja wody go dopadła. Lider ognia zginął, lider ziemi zginął, zostało tylko pokonać resztę osób z ich cywilizacji.
Proszę go wyeliminować.
O, zleciał, mam.
Zleciał?
Mhm.
Dobra. O, widzę go. O nie, brawo, G G!
W taki sposób cywilizacja wody wygrała.